Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Dzisiaj zapraszam Was znowu na Chat Makeup. Pokażę Wam kilka kosmetyków w akcji, z tym, że wszystkie będą miały jeden wspólny mianownik. Mianowicie wszystkie są absolutnie świetne. Uwielbiam je. O tym będzie dzisiaj. Zapraszam. Tak wyglądają moje włosy, kiedy wydaje mi się, że mam jeszcze jedno opakowanie pianki Goldwell, która niweluje ten żółty <laughs> odcień, ale jestem w błędzie. Kurczę, jakiś włosek mam tutaj. Dzisiaj rano y, po umyciu włosów chciałam właśnie nałożyć piankę. Sięgnęłam do mojego pudła, gdzie mam zapasy kosmetyków do pielęgnacji. Jakież było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że właśnie wydawało mi się, że mam tą piankę, a jednak jej nie mam. Yy, no i kurczę, jestem żółta. Ale nic z tym teraz nie zrobię, więc czekam, aż dojdą pianki, bo zamówiłam kilka opakowań. <laughs> Tak, tyle jeśli chodzi o moje włosy. Bardzo chciałam nagrać ten filmik w świetle naturalnym, to jak ten ostatni, przy okni, okni, przy oknie, ale nie wiem, co się stało. Kurczę, mam jakiegoś włosa. <laughs> Nie wiem, co się stało. To będzie jeden z tych filmików, wybaczcie. A, bo to rzęsa mi się podwinęła. Już chyba będzie dobrze. Nie wiem, co się stało, że dzisiaj w Warszawie są egipskie ciemności. Ja będę musiała jeszcze dzisiaj ten filmik szybciutko zmontować, ale miałam tyle planów schłodzić sobie włosy, <laughs> nagrać przy oknie w świetle naturalnym. Nie da się. Zaczęłam nagrywać i jest po prostu bardzo, bardzo ciemno. Jestem przy biurku, jest włączony ring, to okrągłe, okrągłe światło przy lampie. Nie włączam tych bocznych, przez co ten efekt jest w miarę naturalny. Widać moją fakturę skóry. Nie jestem taka wygładzona, więc tak dzisiaj działamy. Dobra, przejdźmy do tych perełek. No i tak, na twarzy mam pielęgnację, krem pod oczy, S P F-ik nałożyłam, a powiem Wam, że ostatnio przyniosłam z drogerii Rossmann nowości do pielęgnacji marki A A. Przede wszystkim skusiły mnie opakowania, przyznam szczerze, bo tam są tuby z pompkami, no i mają S P F trzydzieści, co prawda, ale zaczęłam ją testować, bo co prawda nie skończyłam jeszcze tego, co mam, ale byłam tak ciekawa, już dorwałam sobie rączki do tego S P F-u. Jeszcze za wcześnie, żeby mówić, wiecie, jeszcze mogę dostać jakiejś reakcji alergicznej, może mnie zapchać, ale takie pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. Jest pielęgnacja, nałożę sobie teraz szybciutko bazę na oczy, na powieki, pod cienie. Oczywiście Inglot Eyeshadow Keeper, żeby to wszystko się ładnie układało. Jeszcze nie będę utrwalać pudrem, to zrobimy później. Dobra, przechodzimy do podkładu. I tak jak wspominałam, że ostatnio zwróciły moją uwagę pielęgnacji, kosmetyki do pielęgnacji marki A A. Słuchajcie, To po raz pierwszy, jeśli chodzi o szafę A A, miałam taki efekt, że przechodziłam sobie przez Rossmann, przechodziłam tym korytarzykiem, gdzie są szafy z kolorówką i przeszłam koło szafy A A i aż się tak filmowo wróciłam. <laughs> Bo oni wypuścili, słuchajcie, kilka nowych rzeczy, między innymi podkład. Podkład nazywa się Gentle Nude Foundation, to jest po-, kryjący podkład serum, szesnaście godzin uczucia komfortu, ma dać satynowy efekt, dwa, znaczy stężenie dwuprocentowe N M F, to są Natural Moisturizing Factors, czyli to jest podkład nawilżający. I ja mam tutaj go w odcieniu czterysta trzy Light Beige. On jest dla mnie, na mnie za ciemny, więc już od razu będę go mieszać z tym rozjaśniaczem marki N A M. Mm, tutaj od razu Wam przeczytam z opakowania. To ma być bezkompromisowe połączenie doskonałych efektów makijażowych i nowoczesnej pielęgnacji. Korygujące pigmenty idealnie stapiają się ze skórą, dając możliwość budowania poziomu krycia bez efektu ciężkości. Lekka konsystencja pozwala uzyskać satynowe wykończenie, efekt idealnej cery. Skoncentrowana formuła pielęgnacyjna właśnie tych N M F, czyli Natural Moisturizing Factors, z naturalnym czynnikiem nawilżającym, to jest właśnie naturalny czynnik nawilżający, i ceramidem zapewnia szesnaście godzin uczucia komfortu, natychmiastowego wygładzenia oraz długotrwałe nawilżenie. Prebiotyk, um, ja lubię prebiotyki, wspiera naturalny mikrobiom skóry, polecany także dla cery wrażliwej i uwrażliwionej. I powiem Wam, że ja sobie nie przypominam, żeby jakikolwiek podkład od A A, takie wiecie, półtorej pompeczki sobie tutaj daję, przypominam odcień czterysta trzy, zresztą będziecie mieli link w opisie poniżej. I troszeczkę tego rozjaśniacza marki N A M. Wracając do mojej myśli, ja sobie nie przypominam, żeby jakikolwiek podkład marki A A, bo korektor tak, <laughs> znowu myśl poboczna, korektor tak, ten Healthy Wear Concealer, Concealer, oni też mieli taki podkład, ten Healthy Wear Foundation pięknie leżał, ale on nie leżał, nie leżał na mnie ładnie długo. Z trwałością miałam problem, natomiast tu i trwałość jest ok. I wykończenie jest bardzo fajne, już nie wiem, gdzie mam kłaść te rzeczy, mam taki bałagan na tym biurku. No generalnie, jak można wnieść po tytule dzisiejszego filmiku, to kurczę hit. Wygląda pięknie. Rzeczywiście delikatnie wygładza. Można budować krycie. To krycie nie jest oszałamiające, ale jest takie od lekkiego do średniego, czyli to, co ja lubię. Rzeczywiście, kiedy nakłada się go więcej, bo się walczy o krycie, nie traci się na lekkości, on nie obciąża tej mojej cery. No i powtórzę jeszcze raz, pięknie wygląda cały dzień.
Ani się nie ciastkuje, ani się nie wyciera. Ja się wyświecam, ale ja się wyświecam w każdym podkładzie. Najwie, na, nawet, <laughs> nawet w najbardziej matującym, wysuszającym, w takim tapetkowym i tak ta moja strefa T prędzej czy później będzie się świecić. I tutaj też tak jest, ale ja nie wyglądam tłusto, nie wyglądam nieświeżo. Tu muszę sobie jeszcze rozblendować. Bardzo fajna propozycja. Bardzo, w drogeryjnej cenie. I nie wiem jeszcze, jak jest teraz, kiedy to widzicie, ale no w tamtym tygodniu to była promocja na te kosmetyki A A w Rossmannie. Kurczę, miałam płatki żelowe pod oczy, zanim tutaj włączyłam nagrywanie i zapomniałam sobie nadmiar tego serum z płatków zdjąć i troszeczkę mi się tutaj roluje, ale nie dużo. Dobra. No kurczę, świeża buzia. I oczywiście ja go muszę przypudrować, jak każdy podkład. Chusteczką już sobie wytrę dłoń, bo biała jest bluzka. Wszyscy wiemy, jak to się kończy, tak? Fantastyczna opcja z drogerii, nie ciemnieje, bo u mnie jednak z tymi podkładami drogeryjnymi bardzo często jest tak, że one na mnie oksydują. Nie tylko jeśli chodzi o markę A A, ale o większość drogeryjnych podkładów. Tego się najbardziej bałam. On nie oksyduje, delikatnie wygładza, wygląda, to znaczy daje efekt naturalnej cery, zdrowej. No i co najważniejsze, tak leży pięknie cały dzień. Super jest ten podkład. Naprawdę, tak mnie zaskoczył. Marka A A przyznaję, że ostatnio nie wzbudzała zbyt, znaczy zbyt dużych, żadnych emocji. Ani pozytywnych, ani negatywnych we mnie nie wzbudzała. Pamiętam, że była taka kolekcja z jakąś osobistością, z jakąś znaną panią. Tam były kremowe formuły, nie podobały mi się. Te odcienie były nietrafione, te formuły były niefajne. I tak przyznam szczerze, że nawet tam do tej szafy A A nie zaglądam, a teraz, tak jak powiedziałam, zobaczyłam, że jest coś nowego, aż się cofnęłam, poczytałam troszeczkę. No u mnie hit. Jest jeszcze korektor z tej serii. Czekajcie, aż się tak wychylę. E, też Gentle Nude Concealer, kryjący korektor, też ma ten kompleks N M F, czyli Natural Moisturizing Factors. I on jest fajny, z tym, że on e, lekko kryje, znaczy nie lekko, on nie kryje tak lekko jak na przykład ten krem korygujący pod oczy mm, doktor Ireny Eris, który Wam ostatnio pokazywałam. To jest taki codzienny korektor, on jest super. Te dwie rzeczy świetnie mi się sprawdzają. Kiedy y, nakładam mniej tego podkładu, bo chcę takiego delikatnego wyrównania kolorytu, chcę po prostu, po prostu lżejszego krycia, bo robię lekki makijaż, na przykład oczu nie maluję wtedy, no to ten korektor wjeżdża i pięknie się nosi cały dzień. Ani się nie zbiera, ani nie wysusza się na żadnym etapie. Pięknie wygląda, pięknie się nosi. Ja mam odcień czterysta jeden Vanilla. To jest mój odcień. Z tym akurat się wstrzeliłam, więc jest bardzo dobrze. Z tym, że Kurczę, gdyby to była recenzja tych produktów, to ten korektor by się tutaj pojawił i bym tutaj teraz go nakładała i bym o nim mówiła, ale dzisiaj są kosmetyki, które są nie tylko dobre, ale które są cud, miód i orzeszki. I ja ostatnio, przyznaję, kupiłam sporo korektorowych nowości. Między innymi nowy korektor od pani Nataszy Denony. Jak on się nazywa? Hy-Glam Concealer. To też jest połączenie pielęgnacji i kolorówki. Ona z tej serii Hy-Glam chyba ma serum albo primer połączony z pielęgnacją, coś takiego tam jest. To jest korektor, który jest rozjaśniający, nawilżający. To jest właśnie takie połączenie serum i korektora. Ja mam go w odcieniu dwa N i on jest troszeczkę jasny, ale wiecie, będzie dobrze to wyglądać. Kopytko jest takie serduszkowe i słuchajcie, to jest fantastyczny korektor. Ja widziałam recenzję pana Wayne'a Gossa, który nazwał ten korektor, nie można zrobić bezpośredniego y, tłumaczenia, bo troszeczkę bez sensu to, a to zrobię to. Najbardziej nieskazitelny korektor na świecie. Chodzi o to, że on nadaje właśnie taki efekt, pozostawia taki efekt takiej nieskazitelnej cery, skóry. Bo tu ten korektor, ten produkt, oczywiście to może być korektor pod oczy, ale ja już widziałam i Nataszę Denonę, i właśnie pana Wayne'a Gossa, którzy wykonują makijaż całej twarzy tym korektorem. U mnie ta formuła, jeśli chodzi o stosowanie go na całą twarz, ona jest zbyt gęsta, zbyt tłusta i na moją cerę mieszaną nie, nie, dziękuję, to się nie sprawdza, po prostu nie jest trwały w strefie T, natomiast rzeczywiście pięknie wygładza, mocno kryje, jest tłusty, gęsty i bardzo przypomina mi mój ulubiony korektor od NARS, ten Radiant Creamy Concealer. Jest gęsto, jest lśniąco, naturalne wykończenie, kiedy się go przypudruje. Ja już sobie zacznę tutaj ten mm, korektor aplikować i słuchajcie, tu jest dużo pigmentu, tak naprawdę dużo pigmentu. On się pięknie aplikuje, ten odcień wstrzeliła mi się wydaje idealnie. Muszę wyjąć puder. Pudrem oczywiście dzisiaj będzie puder od Pat McGrath, którym utrwalę sobie korektor i tak w tych lampach jak siedzę, mi się wydaje, że może odrobinkę jeszcze sobie tego korektora nałożę, ale niewiele. Tak jak powiedziałam, jeśli chodzi o jego wykończenie, jeśli chodzi o jego formułę, o to jak się zachowuje na mojej skórze, to naprawdę jest braciszek NARS Radiant Creamy, Creamy Concealer, z tym, że ta formuła wydaje mi się jest jeszcze odrobinkę gęstsza i może odrobinkę jeszcze więcej ma pigmentu. Tego krycia jest jeszcze więcej. Kurczę, powiem Wam, że jest miłość od pierwszego użycia. Jak tylko zaczęłam go aplikować za pierwszym razem, to oczywiście pomyślałam sobie, kurczę, żeby tylko z trwałością było super, bo pierwsze wrażenie było bardzo pozytywne. No i oczywiście, jak się pewnie domyślacie, z trwałością jest super. Świetny korektor. Mm. Kolejny, który mi się sprawdził, na szczęście. Lubię takie sytuacje.
No kurczę, prasuje się. Ta okolica pod okiem jest teraz wyprasowana. Utrwaliłam sobie strefę T, to czy podkład w strefie T pudrem od Revolution Pro Hydra Matte. Tu jest wszystko fajnie utrwalone, usztywnione, zmatowione też troszeczkę. Widzicie, że okolica pod okiem troszkę lśni jeszcze, pomimo tego, że został korektor przypudrowany, to jednak jest to naturalne, zdrowe wykończenie. Uwielbiam to. I jeszcze raz się powtórzę. Niska półka cenowa, podkład od, podkład od A A, mm, perełka, no i ten korektor od Nataszy. Sprawdzają mi się świetnie. I w duecie, i osobno. Przechodzimy do bronzera. I znowu będzie wysoka półka cenowa, bo kochani, doszedł do mnie w końcu bronzer od pani Pat McGrath. One chyba jeszcze nie są dostępne u nas. Ona już jakiś czas temu wypuści-, wypuściła te bronzery. Tam jest dosyć szeroka gama kolorystyczna. To jest Bronze Without Caution, Glamorous Glow and... Nie, on się tak nazywa? Nie, to jest opis. Przepraszam, Skin Fetish to jest ta seria. Divine Bronzer. Ja mam go w odcieniu Nude Honey. Oczywiście jak u pani Pat jest solidne plastikowe opakowanie, jest lustereczko. I ten bronzer wygląda, jakby był bronzerem matowym. Tutaj pod żadnym kątem nawet nie ma się podejrzenia, że to jest może coś satynowego. Ja nie mówię tutaj nawet o jakichś drobinach rozświetlających perle. Nic. On wygląda, jakby był bronzerem matowym, ale jego efekt, znaczy efekt jaki daje, absolutnie matowy nie jest. On jest delikatnie satynowy. To wszystko delikatnie lśni, ale tutaj absolutnie nic się nie, no, nawet nie chcę powiedzieć błyszczy, bo to by oznaczało, że są jakieś drobiny, które odbijają światło. Tu nawet nic nie lśni. Nie wiem, nie wiem jak to jest zrobione, ale bronzer jest fenomenalny. Jest, znaczy ja się troszeczkę bałam, że będzie trochę jak z różami z tej serii y, Skin Fetish, to znaczy, że one będą mocno napigmentowane. Znaczy te bronzery. Że ten bronzer, podobnie jak róże, będzie mocno napigmentowany. Nie jest. Tu jest bardzo bezpieczna pigmentacja. Ja mogę używać tego bronzera tak, jak lubię używać pudrowych bronzerów, czyli po prostu miziać się troszeczkę niedbale po twarzy. I ten kosmetyk się aplikuje. Widzicie, że nawet ten pędzel jakoś tak <laughs> nie do końca trzymam w jednym konkretnym miejscu. To jest jasny odcień. To jest chyba druga opcja co do jasności. Dobra, wydaje mi się, że wystarczy, bo to, co podkreślam za każdym razem, kiedy się maluję przed Wami, ja jak mówię do kamery, to przesadzam. <laughs> Aplikuję zbyt dużo, później odchodzę od kamery i się okazuje, że tego makijażu jest tak całkiem sporo nałożonego. Dobrze, słuchajcie, bronzer delikatny, bo jasny odcień. Tutaj wszystko ładnie się nałożyło. Ja wiem, że sam podkład daje takie bar- bardzo lśniące, naturalne wykończenie, blask skóry, ale widzicie tutaj?
No kurczę, to wszystko tak fajnie, zdrowo lśni. To cały czas jest bardzo, natura- bardzo naturalny efekt, bardzo mój. Pigmentacja jest taka w sam raz. Tutaj się nie da zrobić sobie krzywdy. Ani razu nie miałam takiej sytuacji, że nałożyłam za dużo, a widzieliście, że tak dosyć trochę frywolnie sobie poczynam, jeśli chodzi o ten bronzer. Powiem Wam, że bardzo, bardzo fajna opcja i kurczę, pomimo tego, że mam kremowe bronzery u siebie tutaj w kosmetyczce i pomimo tego, że przez pierwszy tydzień maja na majówce używałam tylko tego bronzera od Rare Beauty i myślałam, że to będzie miłość na cały maj, pomimo tego, że to jest starowinka, to kiedy wróciłam i zaczęłam korzystać z tego bronzera, to nie mogę przestać. Podobnie jak nie mogę przestać aplikować tego podkładu od A A i korektora od Nataszy. Tak, lecimy dalej. Podkład nałożony, bronzer nałożony, czyli można spokojnie nałożyć kolczyki. I lecimy dalej. Przechodzimy do oczu. I to jest paleta, jak się łatwo można domyślić, kosmetyk, cienie, które u mnie są hitem. Wydaje mi się, że już nawet może sobie... Nie, jeszcze, jeszcze. To są cienie, które u mnie są hitem. To jest paletka Too Faced, ich nowość Italian Spritz. Już pomijam nazwy tych cieni, które po prostu każdy z nich, każda nazwa jest związana z Włochami. Moja miłość. Ja mam słabość do Włoch, pomimo wszelkich niedoskonałości tego kraju. I pomimo tego, że tutaj jest sporo koloru, o, akcentów mocniejszych, to tu jest na tyle dużo opcji, a cieni jest, czekajcie, sześć razy trzy to jest osiemnaście, jeśli dobrze liczę, czyli mamy osiemnaście cieni. Jest na tyle dużo opcji, że kiedy chce się wykonać taki nudziakowy, bardzo delikatny, codzienny makijaż, to można. Z tym, że te błyskotki, pomimo tego, że tak się fajnie wybijają w tej kamerze tutaj, w tej palecie, przyciągają uwagę, nie są zbyt mocne. To znaczy ten jest w miarę intensywny, ten ciemny też piękny. Z tym, że te jaśniejsze opcje, ten róż, ten fiolet, ten różofiolet, ta brzoskwinka, ta chłodniejsza brzoskwinka, ten niebieski, one są nie tak intensywne, jakby się mogło wydawać, że są w palecie, za co ja je uwielbiam. Jak już nawet chcę koloru, chociaż z reguły robię sobie takie bardzo delikatne, naturalne, najczęściej nawet sam, tylko matowe makijaże oka, to nawet jak chcę kolorku, to ja nie chcę, żeby te błyskotki błyszczały się jak turbopigmenty. Taki mam okres. Nie ma nic złego w blasku intensywnym, w brokacie na powiece. Tylko wiecie, jak to u mnie jest. Czasem chcę brokat i turbopigment, turbopigment albo ten glitter eyeshadow od y, Hourglass Scattered Light, które lśnią przepięknie, a czasem chcę subtelności, czasem chcę czegoś spokojniejszego i te, przynajmniej te jaśniejsze opcje kolorystyczne, jeśli chodzi o błyskotki, takie wykończenie mi dają. Natomiast jestem przekonana, Że jak ktoś patrzy na tą paletę i sobie myśli, będzie intensywnie, będzie soczyście, no właśnie w większości przypadków tak nie będzie. Obawiam się. Przynajmniej u mnie takiego efektu nie mogłam osiągnąć. Może zacznę się malować w końcu. Sięgnę sobie po ten macik Como After Dark, Como, czyli jezioro Como, albo też miasteczko Como, które jest nad jeziorem Como. I w sumie staraliśmy się swojego czasu, jak byliśmy tam, dowiedzieć, co było pierwsze. Czy miejscowość wzięła nazwę od jeziora, czy jezioro wzięło nazwę od miejscowości. W sumie to ktoś tą nazwę temu zbiornikowi wodnemu musiał nadać. Tylko właśnie nie wiemy, czy ludzie, którzy mieszkali w miasteczku obok, czy ludzie, którzy przyjechali... No, <laughs> to znaczy nie wiem, po co się tutaj zapętlam w tą opowieść nie wnoszącą do dzisiejszego tematu absolutnie niczego. No w każdym razie Como After Dark, cień nakładam. Wszystkie maty tutaj się zachowują w tej palecie idealnie. Dobrze, i teraz, moi drodzy... Nie, Como After Dark to jest ten cień. <laughs> Teraz się zorientowałam. Ten ciemny, bo napisy, znaczy nazwy cieni są na górze, a nie na dole. Iza, ty, lamo. To jest spaghetti about it. <laughs> Dobra, więc teraz będę nakładać Capri Fun. Capri to jest wyspa. I tak troszeczkę sobie delikatnie przyciemnimy, ale i zmusztardujemy zewnętrzny kącik. Bo w sumie czemu nie? Już Wam zdradzę, jak tutaj sobie blenduję te cienie, że w następnym filmiku opowiem Wam o fajnych kremach z filtrami przeciwsłonecznymi z drogerii, które ostatnio, na przestrzeni kilku ostatnich miesięcy miałam okazję a testować. Ułożyłam sobie pędzel do oka, ale to nic się nie stało na szczęście. Na szczęście nie muszę wymieniać soczewki, bo nie raz, nie dwa, albo sobie szczoteczką do tuszu przejechałam po soczewce, albo właśnie cieniem. No i trzeba było so- soczewkę, kurczę, wymienić, no bo nie dało się tego doczyścić z oczywistych względów. Kurczę, lubię ten odcień. Lubię ten kolorek. Tu się wszystko pięknie samo blenduje. Te błyskotki, powracając do nich, one się pięknie noszą. One są takie, wydają się być bardzo grubo ziarniste pod palcem, ale to jest mylne uczucie. Są kremowe, nie są takie śliskie. Czasem błyskotki, cienie błyszczące są takie śliskie pod palcem, aplikują się tak fajnie, mm, są takie niewyczuwalne, można by powiedzieć, na opuszkach palców. Te wydają się być takie grubo właśnie zmielone i lekko tłustawe, ale nie są. Na powiekę bardzo ładnie się aplikują, z tym, że no właśnie te najjaśniejsze cztery, Tak. Ten, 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 ten. Bo te z kolei cztery już naprawdę są intensywne. No błyszczą troszeczkę słabiej niż pewnie wiele z Was by chciało. Z tym, że dla mnie to akurat jest atut. Teraz kurczę, myślę, że pójdę w Ciao Bellini, czyli w to, w tą piękną brzoskwinkę, która się pięknie będzie nosić. Ja nie muszę jej kleić na klej pod brokat, ona tutaj nie będzie nigdzie wchodzić, zbierać się. Bardzo ładnie przetrwa przez cały dzień na mojej powiece. No ale właśnie, kurczę, można by pomyśleć, że będzie się błyszczała intensywniej. No jest tak subtelnie, prawda? Wydaje mi się, że ostatnia, ostatni hit na dzisiaj, mianowicie, mianowicie róż marki A A. Tak, oni wypuścili jednocześnie nowy podkład, nowy korektor i róże w płynie. To jest ich Wonder Blush, Long Lasting Cream Blush i ja mam go w odcieniu Fancy Peach i nie przypominam sobie, czy wyszły dwa odcienie. Na pewno są dwa, bo jeszcze było coś różowego. Czy trzy? No ja wzięłam sobie brzoskwinkę. To jest opakowanie bez gąbeczki, jakbyście się zastanawiali. Taki, taki maściowy aplikator, formuła jest dosyć gęsta. Tak wygląda ta Fancy Peach. I kurczę, Fancy Peach jest gęsta, jest lekko tłustawa, jest śliczna, jest średnio napigmentowana, to znaczy bezpiecznie, nie ma tego pigmentu za dużo. Nie ma go też za mało, że trzeba, wiecie, aplikować dużą ilość produktu, co się może przełożyć na, no, na jakość tego makijażu, bo wiadomo, że kremowe produkty no, inaczej wyglądają na buzi. One się fajnie stapiają, ale jak nawalicie ich sporo, to też nie jest zbyt dobrze. Tutaj się nic poniżej nie rozpuści. Ten róż ma takie fajne, naturalne też wykończenie i kurczę, nosi się pięknie cały dzień. Wiecie co? No jest hit. Ja pamiętam, że właśnie... O kurczę, brokatem się wytarłam. Mm, brawo ja. Tak jak wspomniałam na początku, że ostatnio po kolorówkę A A sięgnęłam chyba właśnie wtedy, kiedy to była pani Mar- Magda Pieczonka? Chyba tak, ona miała taką kolekcję mm, styków, formuł w sztyfcie kremowych. Tam był róż, rozświetlacz i tam to było kiepskie, naprawdę kiepskie. A tu jakościowo jest super. Ani się nic nie rozpuszcza, ani nic nie znika, nie wsiąka. Pięknie akcentuje, pięknie się aplikuje. Mm. No jest kurczę, naprawdę super. No wiecie, że ja mam słabość do kremowych formuł i jestem też wymagająca co do kremowych formuł, przyznaję, bo tyle tego mam u siebie, że kurczę, no wiem, że się da zrobić coś świetnego i to jest świetne. I tak prezentuje się efekt końcowy. Oczywiście wszystkie kosmetyki, których dzisiaj użyłam, znajdziecie w opisie poniżej, zarówno te, o których opowiadałam, jak i te, które przemilczałam, których użyłam poza kamerą.
Oprócz włosów, ich koloru, to wszystko jest super i w takim stanie utrzyma się do samego wieczora. Powtórzę, podkład genialny, korektor jest super, paleta, bronzer, no i kurczę, róż. W gruncie rzeczy nie zwróciłam uwagi na to, że nałożyłam ten kremowy róż na pudrowy bronzer i tutaj nic się, wiecie, złego nie zrobiło. Oczywiście takie kombo nosiłam już kilka ostatnich dni, odkąd ten róż do mnie doszedł. Ale no wiecie, mi się wydaje, że warto zauważyć, że nawet na pudrowy bronzer i na puder, słuchajcie, tutaj gdzie jest korektor, ten róż wjechał i absolutnie nic się nie ściastkowało, nic się nie rozwarstwiło, nic się nie poodklejało. No i ja, kurczę, jestem super zadowolona. Zawsze fajnie jest trafić na kosmetyki dobrej jakości, zwłaszcza jak się płaci za nie z własnej kieszeni. Moi drodzy, tak jak powiedziałam, w następnym filmiku będzie o tanich, ale fajnych S P F-ach drogeryjnych. Ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia, moi drodzy. Na razie. Pa!